No, widać od razu, że przedwojenne, bo ubiory są przedwojenne.
No. Przedwojenne, co ja tutaj mam? A, to mam moje dzieci, nie wiem, czy to...
No właśnie zależy, ja właśnie cały czas wybierałam, czy gdzieś mam, kurczę, tony zdjęć mam, ale
No ja też.
To może zacznijmy tak familijnie. Od kiedy panie jesteście gdyniankami?
Od urodzenia, od
Czy to od dzieciątka?
9 roku, ja też.
49 roku. Żeśmy się urodzili w tym szpitalu, to przynajmniej ja się urodziłam w tym szpitalu w Gdyni, bo wtedy chyba innych nie było <laughs> szpitali w Gdyni.
No w każdym razie na Placu Kaszubskim, w tym szpitalu urodziłam się ja i potem, po ilu latach?
No. I no.
23, w tym samym szpitalu, na tym samym piętrze, o jedną salę tego urodziłam właśnie mego pierwszego syna. Drugiego
W Redłowie później, bo później to już nie było.
w Redłowie, tak.
No. Także myśmy się tu porodziły.
Także
Tu mój dziadek przyjechał w 20 do Gdyni. 20, ja już tak liczyłam, 25 chyba, jeszcze Gdynia nie miała praw chyba. O, to ten człowiek, młody zresztą.
to ta nie mnie, tylko temu panu miałaś tak, o tak.
Aha, przepraszam. No.
O tak miałaś pokazać, tak?
Przyjechał z rodziną.
Okej.
No.
To już.
A tu jest druga strona, a tu jest mój teść z moją teściową, ale oni byli gdańszczaniami, Kaszuby, nie?
Też tu poszło.
Takie od dziada pradziada. No i tak patrzę, jacy oni młodzi byli, a kiedyś patrzyłam, mówię, Boże, jacy starszy.
To tu. Jak te stare to było, no.
A nie wiem, tu jest mój mąż, to jest na Witominie, tak Witomino wyglądało.
Pokaż. O, faktycznie. <laughs> Właściwie go nie.
No.
No, ale gdynianin absolutny.
I tak to więcej nie przyniosło. To Harry?
No ten, tak.
Harry gdzie? Przecież to Kaszub stary.
Dobra. Mieszkał w Gdyni na Śląskiej i zmarł w tej Gdyni.
No mieszkał, ale urodził się, rozumiem, że tu na bulwarze z moim synem, ale urodził się w Sopocie.
Poczekaj. Kiedy myśmy się spotkały?
Jak mieliśmy po 14 lat w technikum.
Czekaj. Tak.
No.
Tak, to żeśmy razem do...
No, a tak to te dzieciństwa to...
Zaraz, czekaj. Technikum gastronomiczne czy gospodarcze się wtedy nazywało. Na Morskiej, dawnych Kosynierów, tak, bo to wtedy była ulica Czerwonych Kosynierów.
Na Czerwonych Kosynierów. I tam był wydział dietetyczny i na tym wydziale dietetycznym.
I tak, i my, i same dziewczyny były na tym jednej roku, a drugi równoległy był dla Poczekaj, jak to było? Że oni mieli kim zostać?
Stewardami.
Stewardami, tak. A druga klasa samych chłopaków była stewardów.
Tylko że to był ponoć pomysł, ja tam czytałam, że to był już od przedwojny chcieli zrobić taką szkołę, nie?
Tak, tak. No nie była przed wojną, bo przecież w hotelu Gdyni, przecież żeśmy chodzili, byli, tyś też była, na naszej, tego, to była 50.
I nie chcieli, no coś tam było, to nie.
czy 60.
Tak, rocznica.
rocznica tej szkoły, więc to musiała być ta szkoła przedwojenna. No.
Nie mieli taki pomysł, ale to później tam nie wypaliło. I dopiero w którym roku myśmy chodziły do tej szkoły?
W 64, a 68 matura.
No, to wtedy był pierwszy rok tych chłopaków, nie?
A to chłopaków, nieważne. Myśmy tam były, a to było właśnie w 60, cicho sobie tutaj, czwartym. Czyli pierwszy nasz rok, zabrali nas nauczyciele jakiś, nie, to było na pierwszym roku, żeśmy do Piaśnicy.
Do Wieżycy. A, do Piaśnicy, tak.
Do Piaśnicy, jakaś rocznica była tej Piaśnicy.
No bo to był 1 wrzesień, nie? Z okazji 1 września. Tam jest pomnik przecież, nie?
Nie, to nie było 1 września, nie.
To nie? <laughs> No może nie było, ale z okazji, no, z okazji.
Nie, to była... Nie, to było coś, co się działo, że w Gdyni burza nerwów była jakaś, ktoś tego.
A nie, to nie. A to nie było.
Tak, było. I nas wzięli do Piaśnicy, no.
No było, ale to nie to zdjęcie jest.
Mówię ci.
Tam wtedy tam do Wieżycy nas wywieźli.
A to było później, to było w 66 czy coś, bo...
A może nie.
Kiedy były te strajki w Radomiu? A, widzisz, <laughs> nic nie wiedzą przecież. No, to wtedy właśnie całą młodzież wywozili jak tylko mogli. Wszystkie szkoły. Myśmy byli w Wieżycy, zimno było jak 150 i to taka już późna, więc nauczyciele pozwolili nawet, żeśmy mogli tego.
To jesień była. Pozwolili, nie widzieli przecież.
A dobra, przyszli, potem wszystko widzieli, chuchać kazali i tego. I to, co nam zostało, zabrali nam, no. Ale potem były same puste te butelki. No dobra, to. Ja pamiętam w Gdyni, co było? To pamiętam na przykład, gdzie żeśmy z rodzicami chodzili. Mam zdjęcia, to są wszystko zdjęcia <laughs> z tego, z skwerku Kościuszki i tu zawsze było coś.
Mhm.
Na przykład łódka, tu samochód, a tu co cholera? Tu słoń jakiś i matka z nami jak szła przez Gdynię na przykład.
I misiu był nawet.
Ale wszystko było. I tam mamy zdjęcia, ja tak z bratem, potem nawet z drugim. I tam się zawsze robiło zdjęcie. I nawet tak, o. A tu zobacz, jaka głupia łódka. I tu fale niby, a tu tłum ludzi, o.
I tam matka płaciła i już zawsze do ojca wysłała. O, a tu jesteśmy na plaży z mamą i z bratem jestem. Tak? To jest rok, który? 57, o. W gdyńskiej plaży. Tu to był który? 65. To ile miałam? Chyba miałam wtedy 18? I to byłam na gdyńskiej plaży, ale takiej plaży między tam, gdzie baseny, tak? A tu gdzie bulwary. Nic nie było. Tak, tylko tego to lepiej nie tego, no bo to przecież to nie widać, że to ja. No. Jednak człowiek fajnie był.
Połóż tak ładnie, żeby poszło do kamery.
Fajnie był. A tu jestem na przykład, są te takie ryby. I te ryby były kiedyś na Kamiennej Górze. Absolutnie. A teraz są na bulwarze. O. I tu stoję koło ryby na górze, na Kamiennej Górze. Tutaj tego to już pokazałam, tego lepiej nie. A tu to były pierwszy rok albo drugi, jak już był bulwar. Ale tu jeszcze tu był trawnik, nic nie było, że jakieś tam restauracje, tego pusto było, fajnie się człowiek przy tego chodzili wszyscy z psami, psy na trawnik robiły i było gdzie iść. A teraz, no to... A to jest zdjęcie, poczekaj, z którego roku?
No to tam na...
Gdzieś to spiszę, ale nie mam okularów. Nie piszę tu gdzieś. Ja miałam tu chyba ze 2 albo 3 lata. No to 52, 51, o tak. O, i to jest na skwerku Kościuszki, w tym miejscu, bo tu jest koniec, no jak to jest, jak tam, dobra, tam gdzie stoi, no ta nasza statek podwodny, no jak ona?
Nie wiem, może...
Błyskawica. O, tu ona stoi błyskawica, żadna błyskawica wtedy nie stała, jakieś takie coś, co pływało do tego, a tu jest mój tata, moja mama, a ja super, no po prostu super. Zobacz, Baśka, jaka była. A kokardę musiałam mieć taką i potem matkę pytałam zawsze, mamo, jak tyś robiła mi tą że to stało? Ona mówi, jakby nie stało, to bym gwoździem przybiła. O, taką miałam matkę. I zawsze miałam kokardę.
No, wszystkie dziewczynki miały.
Ale jaką, Baśka? No, oj, mogłam przyjąć. To takie zdjęcie mam. I tu mam jeszcze zdjęcie.
Moja babka zmarła w 87 roku, 1900. I to jest trzeci rok na Spokojnej, tam gdzie jest cmentarz. No przecież nic. A teraz jak idziesz, to jest grób na grobie i jeszcze w jednym grobie po trzech, czterech leżą. O tak wyglądało, no gdzieś 89, o tak. Nic. No, tam gdzie babka już trochę dalej była pochowana, to tam w ogóle żadnego grobu nie było. Jej siostra, mająca chyba 80, jedna, potem była druga jej siostra 82, to cały pogrzeb, jak się odbywała to chowanie mojej babci, to jedna i druga do siebie tak. W polu ją pochował, w polu, no dosłownie, bo to było, no, bo to ten cmentarz jest, tam były, nie, tam były ogródki działkowe.
Kampingi.
Absolutnie, na 100%, bo jeszcze, ale to z boku tego, a tu gdzie jest cały cmentarz, potem z góry jest na dół, no to tam była tak dobra ziemia, że co się wsadziło, to to natychmiast, no tak pamiętam.
Tam są dalej ogródki.
I jeszcze bardzo ważna w Gdyni rzecz, to właśnie mój syn, który zdawał do szkoły morskiej i tu go właśnie tego pasowali, tak?
Pasowali.
I tu są babcia, o,
No, kiedyś to było ciężko się dostać do takiej szkoły.
tak, i zdał, został przyjęty i tu jest, moi rodzice są, o tu dziadkowie i tutaj te chłopaki wszystkie, o, takie zdjęcia, o.
A ja takich zdjęć nie przyniosłam, bo u mojej siostry są wszystkie te stare zdjęcia.
No i ja,
No.
no w każdym razie, jak on zdał tą szkołę morską i zaczął pływać, a mój ojciec już był na emeryturze, no to mój syn przychodził do ojca na Narutowicza, ja tam na przykład z nim przyszłam. No, gdzie byłeś? A tam był na przykład w Ameryce Południowej czy coś. No wiesz, a ja mówię do ojca, no bo widzisz, on już pływa, ale jeszcze... A on mówi, on nie pływa, on jest pilotem. Przecież co pojedzie za 2 miesiące, w miesiąc już jest w domu i to jeszcze na pół Europy, zanim doleci do Gdyni. O. No, był nawigatorem, więc dużo się nie <laughs> namylił te. W każdym razie. O tak było. I co jeszcze przyniosłam? Mam takie różne rzeczy. O, tu mój tata. To jest rok. No kurczę, ubiorę chyba te głupie okulary.
Weź moje, spróbuj.
Czekaj. Nie, ty, wcale nie jest złe. W którym to roku wydane? Gdynia. Bo to jest taka, o, w 49. To jest pierwsza, co marynarze mieli, książeczka żeglarska, także to jako, tak jak paszport, że jak wyjeżdżali, to taka dziwna była.
Żeglarska.
O, to jest pierwsza w 49 roku. Urodziłam się, to taką dostał. Tak. A w Buenos Aires był 11 stycznia 50 roku. O, ty zobacz, nawet te, <laughs> jakby coś zbroił, a patrz, jak głupio wygląda.
No widzę. Tam pokazuj, nie mi.
Aha, no tak, to tu, tak? To takie coś mam, to mój tata,
Nic z ciebie aktorki nie ma.
aktorki, bo nie jestem nieprzygotowana przez nią, no. Ja bym tak o tego i takie różne. A tu poczekaj, co ja tu miałam? Jeszcze tu miałam takie rzeczy, które były w Gdyni.
Zamiast do kamery, to ty mi pokazujesz.
Te zaraz muszę zobaczyć najpierw co. O, mój tata, jak skończył się wojna, on był jakimś tam porucznikiem i jak wracali z Berlina, to w takie miejsca podejrzane, które były na przykład, bo jeszcze jakieś bandy były, jakieś tego, więc mój tata trafił do ochrony tutaj Trójmiasta, bo w Sopocie jakieś coś tam było i tego. No ale się i to 40 chyba 6, 7 w Bieszczadach też były jakieś tam bandy i wtedy tych chłopaków, takich oficerów i tego to brali, a mój <laughs> ojciec ponoć do matki mówi, w życiu po trupach na pewno nie pójdę się bić z Polakiem, no. No i tak zaczął szukać Gdynia, Gdańsk i wyszukał sobie, że jako, że był porucznikiem, był w wojsku, to wzięli go jako takiego szefa sokistę gdyńskiego dworca. Rządził. No więc był kolejarz. I matka tu miała, to chyba 50 rok, że miała jako ma męża <laughs> kolejarza, to miała legitymację właśnie taką, no, że miała zniżkę. To takie coś mam. Tu poczekaj, cholera, te okulary. Co tu było? A tu jest zaświadczenie Urząd Miasta Gdyni, że zamieszka. Aha, do czegoś matce był potrzebny, te urzędy miasta, zaświadczenie, że mieszka w Gdyni. Tak? I tam, że tam mieszka, że tego. <laughs> To do czegoś był jej potrzebny i proszę, jest coś takiego. Zaświadczenie zamieszkania, ważne 2 miesiące od daty, a potem na pobyt stały. No to przecież to trzeba być, nie wiem, tylko urzędnikiem, żeby...
Tu mam na przykład zaświadczenie, jakie Gdynia wydawała. Uprawnia do nabycia w roku kalendarzowym 2 biletów PKP i 50% zniżki miała. O, to też <laughs> w związku z tym z pracą mego taty.
Ale ty mów o sobie, nie tam o...
Ale co o sobie? To jest ważniejsze, bo o tym nie wszyscy wiedzą. Na przykład mój ojciec pływał już polskie linie oceaniczne w Gdyni. I matka miała coś takiego, no twoja na pewno też. A masz taką legitymację?
Nie wiem, nie przypominam sobie.
Uprawnia do zakupów w sklepach wewnętrznego eksportu marynarskiego, czyli Baltona. A tu, jeszcze poczekaj, co ja wziąłem? Aha, o, a tu mam bony do Baltony. O, masz bony do Baltony? No przecież to był majątek. No.
Się tam mają.
No mogłaś kupić coś.
No to co miałam, to wydałam, co to będę zbierać.
<laughs> No, tu co jest? A tu jest chyba, ale dla kogo? Dla matki, ojca? Nie, to ojca, że przeszedł na emeryturę. I poczekaj. Zaświadczenie niniejsze wydane zostało po zwróceniu książeczki żeglarskiej i wraz z dowodem osobistym uprawnia do realizacji wymienionej kwoty bonu w sklepie Baltonie. Co to? No kto o tym wie teraz? Wie, że były jakieś Baltony? Co ty, co tam moje życie?
No dzieci nasze wiedzą, nie? No.
Nasze...
Marta pamięta. Olka.
Olga pamięta? No pamięta, no przecież miała ojca też pływa.
No pewno, że pamięta. No.
Masz te bony? A tu, powiem wam szczerze, już zgłupiałam. To jest wydane, to moja mama, tak? Rejon obsługi Wzgórze Nowotki. I to chyba gdzieś się chodziło po kartkę. Tylko cholera, już nie pamiętam na co, czy to na mięso, no zobacz, no to takich kartek mam dużo, ale
Co to jest? Tak, to chyba nam na jakiś, ten, nie wiem, czy na mięso, to, a ja nie widzę.
no, chyba to na mięso, bo na mięso i masło były najdłużej. A tu co mam? Członek rodziny. No tak się, to, przecież to się tak żyło w Gdyni, no. <laughs> To ja nie mówię od rzeczy. Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Nie wiem.
Po coś ty te dokumenty muszę wziąć?
A to jest, że z mojego ojca matka miała tego. No takie, że mieszkając w Gdyni musiałaś coś takiego mieć, żeby w ogóle mieszkać.
No ja wiem, że to jest historia.
Tu, to, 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 tu, to, tu, o, to, tu, to, tu, a tu, poczekaj, mam, gdzie mój ojciec był. W sensie O, i teraz na przykład, proszę bardzo, odznaka grunwaldzka, tak? I to jest, tak, nie ojcu.
Ty przyszłaś o ojcu, tu mówisz, czy o sobie?
Ja, no zobacz, dostał odznaczenie grunwaldzkie, tu dostał medal za Odrę, Nysę i Bałtyk. Tu co ma? Grabias Jerzy, że był podporucznikiem. No, a tu dostał za Warszawę, bo tu w Warszawie najpierw zatrzymali się i tam ich szkolili. A tu o, że medal za udział w walkach o Berlin. No co? Nie chwalić się takim facetem? No coś tu.
A mogłaby pani opowiedzieć, jak poznali się rodzice?
A moi <laughs> rodzice poznali się, bo tata był w tym, jak on? No soku i tak, że tam, gdzie jest sąd w tej chwili w Gdyni, no, czyli na tego, to była dyrekcja całego dworca i tam. No i tam w podziemiach do dzisiejszego dnia jest restauracja. Można iść, przychodzi się na przykład, czeka się na swoją godzinę jakiejś tam rozprawy w sądzie.
Ale gdzie? Gdzie to jest?
Czekasz na rozprawę i możesz iść sobie na kawę, na obiad. Parę razy byłam. No bo zawsze się na sędziego strasznie długo w Gdyni czeka. No i tam mój tata chodził na obiady w Gdyni. A moja mama w czasie wojny była i skończyła szkołę gimnazjum i już w gimnazjum siostry, bo to Urszulanki, już takie dziewczyny kierowały, to będzie twój zawód taki, no ona farmacja miała być. No i że w Kościerzynie, mama pochodziła z Kościerzyny, na rynku do dzisiejszego dnia jest apteka pod Niedźwiedziem, to ona miała tak praktykę, bo tam koleżanki, ojciec, to ich była apteka. I ona tam zaczęła, jak weszli Niemcy, w ciągu, to tylko Niemcy potrafią tak zrobić, że cała Kościerzyna, wszystko co w niej było, w ciągu niecałego tygodnia już wszystko, tutaj przestali pracować Polacy, a jak mieli pracować, no to pracowali, już mieli książeczki, tydzień. Zmienili wszystkie. No i moja mama pracowała w aptece na rynku w Kościerzynie I był taki warunek, że jak wchodzą klienci, to absolutnie ona musi mówić po niemiecku, a jak nie rozumie, to posłucha i leci do tyłu, pyta, żeby ktoś pomógł. Przyszła jej koleżanka, no i bardzo szybko, no tak odeszłam od tematu. <laughs> I przyszła jej koleżanka, a matka się pyta coś tam, ale po polsku. Szef siedział bardzo daleko na zapleczu i usłyszał, że ona po polsku mówi. Przyszedł oficerką, taką no, butem, takiej przywalił, że chyba 3 tygodnie leżała w domu tego. Ale niemieckiego nauczyła się w ciągu pół roku. Płynnie. Także ja miałam w szkole niemiecki, ty też. Ni cholery mi nie szło. I matka powiedziała, <laughs> że zrobi chyba tak, jak ona się uczyła, bardzo szybka <laughs> tego. No i ta moja mama przez 5 lat pracowała w tej aptece. No i miała na to dokumenty szwabskie, bo szwabskie, ale miała. I ją wzięła z tej Kościerzyny ciotka, która mieszkała na 10 lutego, tak zaraz, o tu jest dworzec, za rogiem. Mieszkała, miała chyba 3 pokoje i tego. I było jej potrzebne, bo miała za mało ludzi, bo by jej tam wpakowali. Więc wzięła ją, mówi, słuchaj, ja ci załatwię pracę w Gdyni. Trochę dalej była apteka. No i moja mama tam miała taki nieduży pokój i tam pracowała i z tej apteki chodziła też jeść do tego. Tam zaczęła, tam chodziła jeść. No i podejrzewam, że, bo przyszła, to słyszałam tą wersję i od mamy, i od taty. I przyszła, usiadła i ojciec zapytał mój, czy może się dosiąść, może, a chyba już ją wcześniej tak trochę obserwował. No i mama miała przed sobą talerz zupy kapuśniak. Bardzo istotne. I łyżkę wzięła do ust i nagryzła karalucha, którego wypluła, zemdlała, a ojciec ją uratował, ocucił i dlatego jestem ja. Tak, no to <laughs> tak się poznali i tak się poznali cholernie, no, że się urodziłam, no.
No to miała <laughs> szczęście.
No. A potem ja urodziłam 2 dzieci i opowiadałam to, no, niedawno moim wnukom. I oni tam się zaczęli tego, jak to babcia nie widziała? Ja mówię, bo ona może nie w talerz, tylko na tego dziadka patrzyła, a nie. No i tego i takim opowiadam, a oni <laughs> tak mówią, no to też, a po co my to mamy wiedzieć? Ja mówię, jak to po co? Bo jakbyś o tym nie wiedział i to by się nie wydarzyło, to by cię nie było przecież. No. No.